W oryginalnej koncepcji to była pięciominutowa rozmowa. Sam Turing przewidywał, że do 2000 roku komputery będą tak zaawansowane, że taki sędzia będzie miał około 30% szans na poprawną identyfikację maszyny. To jest ciekawe również w kontekście książki, którą czytam i o której Wam opowiadałem, jak ten proces przebiega, bo tak na tle tych zestawień dotyczących IQ wśród modeli okazuje się, że żeby przejść ten test Turinga, to tak naprawdę modele będą musiały obniżyć tą swoją inteligencję lub w jakiś sposób ją symulować jako niższą, po to, żeby nie stało się jasne dla sędziego, że jest to maszyna, czyli że jego wiedza jest zbyt zaawansowana, zbyt rozległa, zbyt rozbudowana.